Moi kochani, witam bardzo serdecznie i zapraszam na krótki filmik, który ukaże pewne udoskonalenia, które wprowadziłem w działaniu mojego werbla. Rzecz dotyczy dwóch funkcji, funkcji Positional Sensing oraz funkcji X-Tick, które są wykorzystywane przez moduły firmy Roland. Funkcja X-Tick jest wykorzystywana we wszystkich modułach tejże firmy, natomiast funkcja Positional Sensing jest troszeczkę bardziej zaawansowaną już technologią i tylko wyższe modele firmy Roland obsługują jej działanie. Te modele to TD12, TD15, TD20, wszystkie wersje, TD25 i TD30. X-Tick polega na tym, że na obręczy werbla możemy uzyskać trzy dźwięki, co będzie zaprezentowane na filmiku, oraz funkcja Positional Sensing, czyli mówiąc językiem potocznym, zmiana tembru dźwięku w zależności od miejsca uderzenia. Oczywiście werbel będzie brzmiał inaczej przy obręczy, przy rimie, inaczej będzie grał w centralnej części, co też mam nadzieję wysłyszycie podczas tej prezentacji. Zapraszam serdecznie i pozdrawiam, Kazimierz Stępnik.